Michał, jeśli chodzi o falowniki Fronius, to mamy możliwość bezpłatnego przedłużenia gwarancji na okres pięciu lub siedmiu lat. Jakie występują różnice?
Dokładnie tak, Dawid. Mamy dwa warianty bezpłatnego przedłużenia gwarancji. Gwarancja Fronius Plus, pięcioletnia, i gwarancja Fronius siedmioletnia. W przypadku gwarancji Fronius Plus klient otrzymuje pełne wsparcie dla swojego falownika. Nie pokrywa żadnych kosztów. Dostarczamy części zamienne, transport, robocizna, wszystko jest po stronie Froniusa. W przypadku gwarancji Fronius, tej siedmioletniej, Fronius dostarcza tylko i wyłącznie części zamienne. Oczywiście należy zauważyć, że pierwsze dwa lata tej gwarancji siedmioletniej to jest ta gwarancja Fronius Plus, tak? Ta kompletna. Pozostałe pięć na same części zamienne.
A jak możemy dokonać takiego przedłużenia gwarancji i przede wszystkim do kiedy to możemy zrobić?
Przedłużenia gwarancji na chwilę obecną dokonujemy w internecie poprzez portal SolarWeb. Ten sam portal, na którym monitorujemy instalację, prawda? Jeżeli chodzi o czas, jaki mamy na to, żeby dokonać tej rejestracji falownika i wykupienia bezpłatnej gwarancji, na to mamy trzydzieści miesięcy od wyjścia falownika z fabryki w Austrii. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że ten okres jest trudny do ustalenia precyzyjnie, dlatego też zawsze prosimy klientów, czy też instalatorów wykonujących za upoważnieniem w imieniu klienta to przedłużenie gwarancji, aby zrobić to niezwłocznie po wykonaniu instalacji fotowoltaicznej.
Tak, tak, wtedy unikamy wszelkich problemów e, związanych z przedawnieniem tego terminu.
Dokładnie tak. Jeżeli przegapimy te trzydzieści miesięcy, minie ten termin, nie ma już wtedy możliwości rejestracji produktu i przedłużenia gwarancji, więc warto o to zadbać po prostu jak najszybciej.